Sezon w Totolotek Pucharze Polski wchodzi już w absolutnie kluczową fazę, a na placu boju pozostały tylko cztery drużyny. W Krakowie przy ulicy Kałuży rozegrano pierwszy półfinał, w którym Cracovia mierzyła się z Legią. Szybki rzut oka na składy. Legia mocno osłabiona, bez Radosława Majeckiego, który trenuje już w Monako, bez pauzującego za kartkę Igora Lewczuka i z długą listą kontuzjowanych na czele z Kante, Sanogo, Antoliciem, Weszowiczem, Remim i Novikowasem. W składzie Cracovii zdecydowanie mniej osłabień, no ale też mniejsza liczba Polaków. W stosunku do ostatniego meczu ligowego z Lechią Gdańsk wygranego 3-0, tylko dwie roszady: Kamil Pestka za Siplaka i Mateusz Wdowiak w miejsce Luciusza. Zawody prowadzi jako główny sędzia Bartosz Frankowski, jest też obecny wóz VAR z Szymonem Marciniakiem i Pawłem Sokolnickim. Dla Cracovii to dopiero trzeci w historii półfinał Pucharu Polski, no a trener Michał Probierz chciał zostać pierwszym, który wprowadzi pasy do finału. Na pierwsze zagrożenie nie czekaliśmy długo. Co prawda w pierwszym składzie Cracovii było tylko trzech Polaków, ale w akcji z piątej minuty to właśnie oni odegrali główne role. Mocny wrzut z autu Kamila Pestki. Popatrzmy, przed polem karnym jest Loszaj. Po jego strzale piłka skozłowała do Helika. Michał Helik szczęśliwie do Mateusza Wdowiaka, a Wdowiak przytomnie zakończył tę akcję, pokonując Muzyka. Wielka radość na trybunach, bo już po 5 minutach Cracovia obejmuje prowadzenie. Widzimy powtórkę tej akcji. Było w tym wszystkim sporo przypadku. Helik tak naprawdę do spółki ze Sliszem strącili tę piłkę, no a Mateusz Wdowiak bardzo dobrze się zastawił. Nie pozwolił wybić piłki swojemu byłemu koledze z kadry U21, Mateuszowi Wietesce. Bardzo szybkie otwarcie wyniku przy Kałuży, a kilka minut później sunie z odpowiedzią Legia. Gwilia prostopadłym podaniem uruchomił Luquinhasa. Luquinhas szybszy od obrońców, ale jego strzał zbyt słaby, aby pokonać Hroššo. Łukasz Hroššo to w tym sezonie w Cracovii bramkarz typowo pucharowy. W lidze zagrał tylko 3 razy, natomiast w pucharze stoi między słupkami od pierwszej rundy. Zanosiło się na to, że Legia będzie z każdą minutą atakować coraz mocniej, ale w 14 minucie znów w ofensywie gospodarze. Van Amersfoort na prawym skrzydle, blokowane jego dośrodkowanie, ale jest jeszcze Jabłoński. Próba strzału, Muzyk zbija tę piłkę, ale prosto w Helika i mamy 2-0. Dwóch środkowych obrońców w rolach głównych w tej akcji. Jabłoński i Helik zostali w okolicach pola karnego Legii po rzucie wolnym. Bardzo pechowo w tej sytuacji Muzyk, który swoją interwencją w zasadzie nabił Michała Helika.
Takiego przebiegu meczu trudno się było spodziewać. 2-0 dla Cracovii po kwadransie gry. Podopieczni Aleksandara Vukovicia w trudnym położeniu. Bramkarza Pasów próbował zaskoczyć strzałem sprzed pola karnego Bartosz Slisz. W kolejnych minutach o uderzenie pokusił się jeszcze Cholewiak, ale jemu wyszło to zdecydowanie gorzej i do szatni zawodnicy schodzili przy rezultacie 0-2. Cracovia na domowe zwycięstwo z Legią czekała od 10 kwietnia 2005 roku, czyli ponad 15 lat, ale tu zanosiło się na przerwanie tej złej passy. Od początku drugiej połowy na boisku pojawił się Maciej Rosołek, wzmacniając siłę ofensywy Legii. Goście starali się atakować, ale Cracovia potrafiła się odgryźć szybkimi atakami. To jeden z nich, gdy sam na sam z bramkarzem popędził Mateusz Wdowiak, dziubnął piłkę nad golkiperem, ale minimalnie niecelnie. Zresztą, tak czy inaczej, był w tej akcji spalony, więc nawet gdyby gol tutaj padł, nie mógłby zostać uznany. Legia próbowała zagrażać bramce gospodarzy, ale te próby nie były na tyle groźne, by można było myśleć o złapaniu kontaktu. W 56 minucie po dośrodkowaniu Cholewiaka mało brakowało, a niefortunnie piłkę do własnej bramki wpakowałby Michał Helik. To natomiast 62 minuta, gdy Legia wykonywała rzut wolny. Jeden z bohaterów ćwierćfinałowego meczu z Miedzią, Walerian Gwilia, zdecydował się na strzał bezpośrednio z rzutu wolnego, ale piłkę skutecznie odbijał Hroššo. Powtórkę z 5 minuty mogliśmy mieć w minucie 75. Znów wszystko zaczęło się od mocnego wrzutu w wykonaniu Pestki. Dawid Jabłoński powalczył o piłkę w polu karnym, poprawił ją sobie i uderzył, ale trafił w Wojciecha Muzyka. Trener Vuković posłał do boju z ławki oprócz Rosołka jeszcze Pawła Wszołka i na ostatnich 10 minut Pawła Stolarskiego, ale nie przyniosło to wymiernych korzyści z przodu. Ta ostatnia zmiana wręcz przeciwnie. W 82 minucie po rzucie rożnym dla Legii bronią się Pasy, piłkę zbiera Mateusz Wdowiak i pędzi na wyścigi właśnie ze Stolarskim. Wdowiak, który miał w nogach praktycznie cały mecz, wygrał ten pojedynek szybkościowy ze Stolarskim. Jeszcze do samego końca próbował mu utrudnić zadanie rezerwowy zawodnik Legii, ale również tej walki nie wygrał. Pozwolił Wdowiakowi oddać strzał, a wychowanek Cracovii przypieczętował w imponującym stylu awans Pasów do finału. 3-0 dla Cracovii, Legia na łopatkach, a my patrzymy jeszcze raz na ten niezwykły sprint Mateusza Wdowiaka. Zdecydowanie bohater tego meczu, który przy ulicy Kałuży otworzył i zamknął strzelanie we wtorkowy wieczór. Wojciech Muzyk pokonany po raz trzeci, a Cracovii nic już tego awansu do finału Totolotek Pucharu Polski nie mogło zabrać. W czasie doliczonym jeszcze zagrzały się głowy piłkarzom obu drużyn po tym, jak Luquinhas został sfaulowany przez Hankę. Skoczyli sobie do gardeł zawodnicy Cracovii i Legii, posypały się kartki. Ukarani żółtymi kartonikami po stronie gospodarzy Hanka i Siplak, zaś w szeregach gości Slisz oraz Gwilia.
I to był jeden z ostatnich akcentów tego meczu, a po końcowym gwizdku sędziego Frankowskiego wielka radość na stadionie Cracovii. Pasy po świetnym meczu wygrywają z Legią 3-0 i po raz pierwszy w swojej długiej historii zagrają w finale Pucharu Polski. Teraz Michał Probierz i jego podopieczni czekają na finałowego rywala. Wszystko zależeć będzie od wyniku środowego meczu Lecha Poznań z Lechią Gdańsk.